Czołem wszystkim, witajcie. Dałem radę? Na razie 3 dni, tak? Tak? 3 dni są chyba, tak, 3 dni.
Tak.
Wczoraj było strasznie, dziękuję, bo gdyby nie wy, naprawdę byłby problem. Nieważne, to było wczoraj, dzisiaj jest dzisiaj, nowy dzień, nowe możliwości. Jedziemy dalej, że tak powiem. Ja biegnę, Sławek jedzie, no cóż. <laughs> No w każdym razie wstaliśmy wcześnie, zatrzymaliśmy się w domu pielgrzyma w Licheniu, a oto Licheń. No miejsce jest niesamowite. Mnóstwo pielgrzymów, mnóstwo energii, mnóstwo ludzi, którzy chcą, wierzą. Ja też wierzę i wy wierzycie <laughs> i na pewno będzie dobrze. Także dziękuję wam jeszcze raz. Myślę, że dzisiaj może być łatwiej. A jak będzie, to zobaczymy.
A ja dziękuję żonie, kochanie, kocham cię.
Wreszcie. <laughs> Super, ja też dziękuję żonie i żeby się nasze żony nie martwiły.
Nie martwcie się, wszystko jest dobrze.
Tak. Do zobaczenia.